Dzień dobry, jesteśmy po Mistrzostwach Europy dwa tysiące dwudziestego pierwszego w short tracku. Zawody odbywały się w Gdańsku od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego stycznia. dwudziestego trzeciego stycznia Natalia Maliszewska zdobyła srebrny medal na pięćset metrów. Natalia Maliszewska dołożyła kolejny medal do swojego dorobku. Po Mistrzostwach Świata w Montrealu z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie było, gdzie było srebro, po Mistrzostwach Europy z dwa tysiące dziewiętnastego roku w Dordrechcie, gdzie zdobyła złoty medal, w Debreczynie w zeszłym roku zdobyła brąz, teraz jest srebro Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego pierwszego w Gdańsku. Z Natalią Maliszewską wygrała Suzanne Schulting i to, był ta, to były tak naprawdę jej mistrzostwa, bo oprócz tego zwycięstwa na pięćset metrów było także zwycięstwo na tysiąc metrów, na tysiąc pięćset metrów w wieloboju. W sztafecie wygrały Francuski przed Holenderkami w składzie z Suzanne Schulting i Włoszkami. Trzymamy kciuki za dalszy rozwój w short tracku w Polsce. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.